Jest nam niezmiernie miło Państwa gościć i cieszymy się, że zaszczyciliście nas swoim przybyciem. Niech ten wigilijny wieczór przyniesie Wam spokój, radość, niech żyje własnym życiem, niech odwieczna miłość zagości w Waszych sercach. Niech przyniesie Wam dużo zdrowia, radości, spełnienia marzeń, tych dużych i tych małych, sukcesów i wszelkiej pomyślności. Wszystkiego dobrego na Boże Narodzenie.
Dziękujemy.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej Radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, że się spodał słowo chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, że się spodał słowo chleba i wina.
Ja jeszcze chciałam podziękować, bo jakby nie pan burmistrz, pan starosta, pan wiceburmistrz, my byśmy, pan sekretarz, byśmy tego lokalu nie mieli. Także dziękujemy w imieniu całego zespołu za to, że mamy gdzie się spotykać i, i że nie podniesiemy wstydu naszej kariery.
Duże brawa.
Wszystkich zaproszonych gości. Bardzo jest nam miło, że możemy się spotkać właśnie w tym nowym miejscu. Powiem tak, że za długie czekanie, dobre posiadanie, prawda? I, i tutaj fajnie się złożyło, że ten lokal udało się pozyskać. Ja mówię, wiem, że przychodziłyście już z początkiem roku tego, że macie tam wypowiedzenie umowy, prawda? I tutaj rozważaliśmy różne propozycje i byłą komendę policji, no i też tak, taki pomysł przyszedł tutaj tego lokalu, gdzie się zwolnił po Wordzie. I tutaj dzięki przychylności pana starosty ten lokal możecie dzisiaj piastować. Wydaje mi się, że dużo lepsze warunki są niż były tam. I cieszymy się bardzo, że właśnie spotykamy się dzisiaj na Wigilii. No drodzy Państwo, czas Świąteczny się zbliżył, prawda, już jest tuż, tuż. Aura pogodowa dopisała, święta może będą jak z bajki, a może będą trochę inne, cóż, zobaczymy. Z tej okazji też chcielibyśmy złożyć Państwu życzenia świąteczne w imieniu własnym, mojego zastępcy, radnych Rady Miejskiej i myślę, że tutaj zaproszonych gości, chyba że pan starosta tam od siebie jeszcze pewnie coś doda. Życzymy Wam zdrowych, wesołych, radosnych świąt. Niech te święta będą takie wyjątkowe, rodzinne, spokojne. Niech będą takim wytchnieniem od codzienności, ale spędzone właśnie z bliskimi, może na wspomnieniach, jak to było kiedyś, bo te święta się zmieniają na przestrzeni lat. Drodzy Państwo, życzymy przede wszystkim radości ze spotkania z bliskimi. Życzę przede wszystkim zdrowia, bo to zdrowie chyba najważniejsze, i spokoju, bo sytuacja, jaka jest obecnie na świecie i bardzo blisko naszego kraju, ta wojna na Ukrainie, nie daj Boże, żeby do nas przyszła. I życzmy sobie wszyscy właśnie radości, zdrowia i tego spokoju, żeby gościł na zawsze w naszych domach. A w związku z tym, że za chwilę mamy również nowy rok, chcę Państwu życzyć samych sukcesów w tym nowym roku. Patrząc na tą ścianę, no to sukcesów jest bardzo dużo, bo tu same dyplomy i, i tutaj nawet żeśmy rozmawiali, że wreszcie jest miejsce, żeby ich pokazać, te dyplomy.
Będzie więcej.
No więc życzymy samych sukcesów, samych ciekawych wystąpień. Wiem, że spotykacie się z różnymi osobistościami, gotujecie z wielkimi kucharzami. No więc życzę, żeby ten rok był jeszcze bardziej obfity w te wasze sukcesy. I jednocześnie chcę Wam serdecznie podziękować za znakomite promowanie naszej gminy na przestrzeni naszego kraju. Ale życzę tej promocji może nawet i poza krajem, tak jak się dzieje w przypadku orkiestry naszej. Zaczynała też w kraju, a teraz już jest na arenie międzynarodowej. Życzę Wam z całego serca samych sukcesów, wszystkiego dobrego i wesołych świąt.
Dziękujemy bardzo.
Natomiast tylko się zostało przyłączyć się do tych pięknych życzeń, ale też życzę tutaj osobiście, tutaj jak również w imieniu władz powiatu, no i tutaj Mirka Hołuja, który jest członkiem zarządu i on tutaj zabiegał o ten lokal dość niestrudzenie, no ale przy przychylności pana burmistrza mogliśmy tą transakcję jakąś dokonać i macie ten lokal tutaj. Jest trochę skromny tam w swojej powierzchni, no ale większego już nie było chyba, żeby w internacie na drugim piętrze, ale już rozmawialiśmy przed chwilą, że to byłoby trochę niezręcznie dla was, bo wy po prostu chcecie mieć taki lokal z zewnętrznym takim wejściem, bez autoalarmów i tak dalej, i tak dalej.
Niezależny.
Tak jest, niezależny można powiedzieć. I też z okazji świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwych, pogodnych, rodzinnych świąt w atmosferze takiej optymizmu, radości, wzajemnej życzliwości. A rok dwa tysiące dwudziesty trzeci niech będzie rokiem pełen sukcesów, zdrowia, wszelkiej pomyślności, spełnienia marzeń. Myślę, że jak to się wszystko spełni, grube portfele, szczupłe sylwetki. <laughs> Dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności, dużo szczęścia dla Was i Waszych rodzin. Proszę przyjąć tutaj ode mnie, od starosty Stefana Bernaciaka i tutaj od Mirka Hołuja, który jest z nami. I jeszcze raz podkreślam, on tutaj zabiegał z, z, o ten lokal, także też mu tam podziękujecie kiedyś tam.
Za tym, za tym prosto stoi, tak?
Panie starosto, inflacja sprzyja odchudzaniu, tak?
Drodzy Państwo, jeszcze dodam, że życzymy Wam dużo fajnych prezentów pod choinką.
I pamiętajcie o kolędach przy wigilijnym stole.